Jest taki śmieszny i ma przyjaciółkę. Się zamienić w co tylko zechce. Za chwilę go zobaczymy. Mamy no.
Tata, mama, synek, córka. I ta pani też. Wszyscy jedzą krem wiewiórka z Terravity. No wiesz, w nim jest mleko i kakao i orzechów też niemało. Spróbuj, jeśli jest mało. Terravita, wyśmienita!
Dziś był bardzo pracowity dzień. Choć nic tego nie zapowiadało. Najpierw zjawił się zajączek. Och, uszatku! Szybko, szybko! Mój samochód się zepsuł. Może popchniemy, co? Dalej, razem.
Ojej.
Dzień dobry, misiu Kwa. Może do nas wpadniesz, kwa, kwa.
Co dziś powtarzamy, prosiaczku?
Uszatku, nie pograłbyś ze mną w piłkę? A może się pościgamy?
Nie, nie, nie mogę, muszę już iść. Miałem posprzątać, ale jestem już taki zmęczony.
Nie podziękowaliśmy Uszatkowi. Zróbmy mu niespodziankę. Chodźcie, prosiaczek szykuje wielkie ciasto. No, gotowe. Ulubiony tort Uszatka. Pośpiesz się, koziołku.
Idę!
Na koniec dnia robili niespodziankę. Warto pomagać innym. Przygody misia Uszatka. Codziennie w przytulance.
Hmm. Tak oto, gdy liście opadają, niedźwiedzie idą spać.
Chcesz nas zostawić, tak?
To ja ich nie puszczę. Mhm. Mhm.
Zaraz, przecież na wiosnę wrócę.
Na wiosnę? Dopiero? O nie!
Lelek nie chce być sam.
A pani, możecie bawić się razem.
Tak, ale bez ciebie to nie to samo.
Hmm. Teraz rozumiem. W takim razie zostaję.
Tak słyszałam, naprawdę powiedział, że z nami zostanie.
Będziemy się bawić.
No już dobrze.
Jupi, nie odchodzi!
Będzie nam śpiewał.
Niedźwiedź w dużym niebieskim domu.
Codziennie w wyliczance.
Ale co wieczór idę spać. Mhm.
Cześć, jestem Lisa, a to moja śliczna mama i bardzo elegancki tata. Rodzice chyba gdzieś wychodzą, bo tata zakłada swój ulubiony krawat i wesoło podśpiewuje. Mama się maluje, więc pewnie idą na przyjęcie. Mam nadzieję, że będą się dobrze bawić, że nikt nie każe im się przebierać i będą mogli sobie potańczyć. Bardzo to lubią. Oby tylko nie przyszedł ten pan, który tak strasznie kopci. I żeby mama nie zjadła czegoś niezdrowego.
Lisa. Codziennie w kolorowance.
Filip!
He? Uważaj, Etelbert. Nie jesteś rybką.
Naprawdę?
Ptakiem też raczej nie.
A ja właśnie chciałem zamieszkać na tym drzewie. Już wiem, jestem lwem!
Na pewno jesteś jakimś kotem.
Jeżozwierz powiedział, że jestem kotkiem brudaskiem.
Tak naprawdę to jesteś tygrysem. Tyle, że jeszcze malutkim, ale kiedyś urośniesz.
Obiecujesz?
Pewnie.
Tygrysek Etelbert i przyjaciele codziennie w przytulance.
Jest taki śmieszny i ma przyjaciółkę. Potrafi się zamienić w co tylko zechce. Za chwilę go zobaczymy. Mamy mą.
Cześć, Lucy, jestem Georgina.
A my Łaskotek i Chichotek.
Mieszkamy obok i chcemy cię lepiej poznać.
<laughs>
Jestem Nelson i dla ciebie mogę zagrać na trąbie.
Na pewno strasznie fałszuje.
Och, jeśli chodzi o straszenie, to nie musisz się bać.
Cii, nie mówcie wszyscy razem.
Przecież nie mówimy.
Możemy się razem bawić!
A nawet tańczyć.
I podskakiwać.
O tak, hop!
Musicie mi o sobie opowiedzieć.
Opowiemy!
Małe Zoo Lucy, codziennie w przytulance.
Już zaraz będzie taki program, w którym Kitek przedstawiają. Oni zapraszają różne zwierzaki i pokazują o nich filmy. Zobaczcie sami.
Nie bój się, piesku, to nie zaboli.
Hmm.
Założymy opatrunek.
No, Fred, już czas, byś kupił własnego zwierzaka.
Marzę o tym od dawna. <laughs>
Marzyciel! Marzyciel!
Ale mam zbyt dużo obowiązków.
Gdzie ten weterynarz?
Nic ci nie jest, koteczku.
Ten Fred ciągle pracuje.
Chodźcie, moje maleństwa.
Nie martw się, Fred, tak naprawdę. One wszystkie są twoje.
I wszystkie cię potrzebują.
Lecę do moich zwierzaków.
Weterynarz Fred codziennie w przytulance.
To jest taki mały kot, ale on kiedyś urośnie. Mieszka w lesie, który nazywa się dżungla. Zaraz go zobaczymy. Tygrysek Ethelbert.
Ale się naro... Ojejku, idzie mama.
Kajtusiu, gdzie jesteś?
Będzie bura, lepiej się schowam.
Hmm, gdzie on się podział?
Pewnie przestraszył się tego bałaganu. Hmm.
Tak, boi się, że chcemy go ukarać. Mały głuptasek.
Ten nasz Kajtuś. Aha, nie lepiej było się przyznać.
Ja nie chciałem, przepraszam.
Wszystko posprzątałeś?
Tak.
No to idź się bawić.
<laughs>
Kajtuś codziennie w wyliczance.
Będzie bajka o takiej dziewczynce, żyrafie, małpkach i pipciach. Już za chwilę zobaczycie małe zoo Lucy.